W Jaworzynie Śląskiej powstanie nowe lokalne centrum biznesu, które będzie służyć małym i średnim przedsiębiorcom. Inwestycja ta jest realizowana przez Wałbrzyską Specjalną Strefę Ekonomiczną Invest-Park. Została oficjalnie rozpoczęta w ostatni wtorek dwudziestego ósmego lutego poprzez symboliczne wbicie łopaty pod budowę obiektu.
sześć tysięcy metrów kwadratowych, pięć tysięcy metrów przestrzeni magazynowej, tysiąc metrów przestrzeni biurowej, do tego system parkingów, pełna infrastruktura, tereny zielone. Dziś rozpoczęliśmy w sposób symboliczny wbiciem łopaty budowę hali w Jaworzynie Śląskiej. To jedna z siedmiu hal, które chcemy zaproponować naszym przedsiębiorcom. Pierwsza hala w Wałbrzychu już funkcjonuje od ponad roku. Jeszcze przed oficjalnym rozpoczęciem była w pełni wynajęta. W tej chwili jesteśmy w procesie realizacji sześciu pozostałych hal. Druga hala w Wałbrzychu, hala w Jaworzynie Śląskiej, właśnie tą, którą dzisiaj rozpoczęliśmy, której budowę rozpoczęliśmy. Hala w, w Ząbkowicach Śląskich, dwie hale w województwie opolskim, w Nysie oraz Brzegu oraz jedna hala w Wielkopolsce w Chociczy. Faktycznie w tych ostatnich tygodniach sporo tych eventów związanych z symbolicznym wbiciem łopaty pod, pod nowo powstające hale, ale wydaje mi się, że to jest tylko powód do satysfakcji, powód do dumy i on cały czas cieszy.
Wszystkich nas cieszy, kiedy w Polsce, w tym wypadku u nas na Dolnym Śląsku, powstają kolejne inwestycje, kolejne fabryki zagranicznych koncernów, też rodzimych, dużych przedsiębiorstw. Natomiast musimy pamiętać o tym, że solą polskiej gospodarki są mali przedsiębiorcy, średni przedsiębiorcy, firmy rodzinne, firmy lokalne, które wypracowują statystycznie największą część naszego P K B. I dlatego wspólnie z zarządem Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej doszliśmy do wniosku, że należy opracować taki program wsparcia, nie wprost finansowego, ale wsparcia infrastrukturalnego właśnie małych i średnich przedsiębiorstw w taki sposób, aby byli oni w stanie, bo samemu mogą nie być w stanie chociażby postawić własnej hali, ale być może gdyby istniały takie mniejsze hale, w których mogliby wynająć część powierzchni, która umożliwiłaby im szybszy, lepszy rozwój, to wówczas faktycznie dobrze by to wpłynęło na ich. I dlatego pomysł na budowę hal, takich lokalnych centrów biznesu, które będą skierowane, są kierowane do małych i średnich przedsiębiorców z Dolnego Śląska.
Jest to pierwsza ogromna inwestycja tutaj na terenie właśnie tej Jaworzyńskiej Specjalnej Strefy Aktywności Gospodarczej. Co ona znaczy dla gminy Jaworzyna Śląska? Przede wszystkim miejsca pracy i to zarówno te wysoko wykwalifikowane, jak te, jak i dla osób o niższym poziomie wykształcenia, ale także bez wątpienia są to też wpływy z, z podatków, czyli z podatku od nieruchomości, z udziału w podatku P I T, ale przede wszystkim mam nadzieję, że będzie to efekt kuli śnieżnej, czyli że ta pierwsza inwestycja przyczyni się do rozwoju tutaj tych terenów i rozwoju gospodarczego gminy Jaworzyna Śląska, a pośrednio także, że ci mieszkańcy wykształceni z Jaworzyny Śląskiej, którzy wyjeżdżają do większych ośrodków miejskich, że znajdą tutaj na tyle atrakcyjną pracę, że będzie to dodatkowy, dodatkowa motywacja, żeby tutaj móc i pracować w atrakcyjnych, w atrakcyjnym miejscu i rozwijać też gminę Jaworzyna Śląska.